Lekki deszcz ledwo zaczął bębnić o wielkie okna mojego biura w Łodzi, gdy zadzwonił telefon. Prawie nie odebrałam. Po godzinach pracy zwykle dzwonią z problemami dostawcy albo mechanik, który prosi o akceptację nadgodzin. Ale kiedy zobaczyłam imię na ekranie, poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Kasia. Od kilku tygodni moja córka nie rozmawiała ze mną bez tego napięcia, które przecinało jej głos niczym ostra żyletka. Odkąd mój mąż, Marek, zmarł prawie dziesięć lat temu, próbowałam być jednocześnie matką i żywicielką rodziny, oddając się bez reszty sieci warsztatów samochodowych, które razem zbudowaliśmy. Ale Kasia oddalała się z każdym rokiem. Jej milczenie raniło jak noże. Mamo, powiedziała szybko, z niemal nienaturalną radością. Może byśmy coś zrobiły razem w ten weekend, tylko ty i ja, jakiś wypad w Tatry. Trochę świeżego powietrza by nam się przydało. Przez chwilę milczałam. Kasia zawsze nudziła się na krótkich spacerach, twierdząc, że przyroda to totalna nuda. Wspomnienia ścisnęły mi serce, jej nastoletnie lata spędzone w galeriach handlowych i przed ekranami. Jej zniecierpliwienie na rodzinnych biwakach, kiedy Marek próbował nauczyć ją rozbijać namiot. Ta propozycja brzmiała dziwnie, wręcz wyreżyserowanie. Mimo wszystko krucha nadzieja ścisnęła mi serce. Pomyślałam o pogrzebie Marka, o tym, jak Kasia trzęsącymi się dłońmi złapała mnie za rękę, szepcząc, że nigdy mnie nie zostawi. Ta obietnica wracała w samotne noce, gdy dom wydawał się nieznośnie cichy. Może ten wypad był jej sposobem na jej spełnienie, mimo tylu lat dystansu. To brzmi dość niespodziewanie, zdołałam wydusić, starając się zachować opanowany głos. Zaśmiała się, a jej śmiech był lekki, ale pusty. No dalej, mamo. Zawsze mówiłaś, że przyroda oczyszcza umysł. Dajmy jej szansę. Oparłam się na starym, skórzanym fotelu Marka. Wciąż czułam na dłoniach delikatny zapach oleju silnikowego po pracy w warsztacie. Mój instynkt szeptał mi, że muszę zachować ostrożność, przypominając mi o każdej nierozwiązanej kłótni, o dziwnym tonie jej głosu w ostatnich miesiącach. Ale wbrew temu szeptowi pojawiło się coś silniejszego. Moja tęsknota za kontaktem, moje pragnienie, by uwierzyć, że córka mnie kocha. Dobrze, Kasiu, powiedziałam cicho. Chodźmy na ten spacer. Linia milczała przez pół sekundy, zanim ona westchnęła z ulgą. Świetnie, podeślę ci szczegóły. Kiedy się rozłączyła, siedziałam w ciszy. Za oknem nadal padał jednostajny deszcz, a ja byłam przekonana, że wybrałam nadzieję. Weekend czekał, a wraz z nim szlak. Poranne powietrze w Tatrach było tak zimne, że paliło w płucach, a szlak wspinał się pośród sosen, z których kapała rosa. Kasia szła kilka kroków przede mną, jej nowe buty szeleściły na luźnych kamieniach. Była dziwnie ożywiona, odwracając się do mnie z uśmiechem, który bardziej przypominał maskę niż wyraz autentycznej radości.
Mamo, opowiedz mi jeszcze raz o swoich dniach w wojsku, zawołała, poprawiając szelki plecaka. Jak tam przetrwałaś, polegając tylko na szkoleniu? Jej nagłe zainteresowanie zbiło mnie z tropu. Przez lata lekceważyła tę historię, przewracając oczami, gdy upierałam się, że dyscyplina kształtuje charakter. Teraz pytała o szczegóły. Jak znaleźć wodę na wrogim terenie, jak zachować spokój, gdy kończyły się zapasy. Odpowiadałam ostrożnie, próbując ignorować dziwny błysk w jej oczach, gdy coś bazgrała w małym notesiku, który trzymała w kieszeni kurtki. Podejście stawało się coraz bardziej strome i zatrzymałam się, by złapać równowagę, opierając rękę o korę sosny. Gdy podniosłam głowę, Kasia stała z boku, pochylona nad telefonem. Jej usta poruszały się w szybkim, pilnym szeptem, ale kiedy zauważyła, że na nią patrzę, schowała telefon i zmusiła się do kolejnego uśmiechu. Wszystko w porządku tam u ciebie? Zapytała zbyt wesołym głosem. Skinęłam głową, choć niepokój ścisnął mi żołądek. Co kilka minut znajdowała kolejną wymówkę, żeby sprawdzić telefon. Mapa, pogoda, te wymówki nigdy nie brzmiały do końca wiarygodnie. Chciałam zapytać ją wprost, zażądać prawdy, ale powstrzymałam się. Tyle kosztowało mnie to, żeby w ogóle tu ze mną była, że nie mogłam ryzykować, że zniszczę ten kruchuteńki most. Powiedziałam sobie, że po prostu jest zdenerwowana, że las ją niepokoi. Pozwoliłam, by nadzieja zagłuszyła szept mojego instynktu. Tego samego, który trzymał mnie przy życiu w miejscach o wiele trudniejszych niż ten szlak. Z każdym krokiem w głąb lasu przekonywałam samą siebie, że to miłość, a nie niebezpieczeństwo, czeka na mnie przed nami. Las ściemniał, gdy szłyśmy szlakiem. Korony drzew były tak gęste, że światło słoneczne przedzierało się tylko w nielicznych, połamanych promieniach. Powietrze pachniało wilgotnym mchem i sosną. Było gęste od ciszy przerywanej jedynie jednostajnym kapaniem wody. Kasia zatrzymała się, poprawiła plecak i spojrzała na mnie z lekkim uśmiechem. Mamo, możesz nabrać wody z tego strumyka? Ja znajdę jakieś miejsce na odpoczynek. Jej ton był swobodny, prawie ciepły i przez chwilę poczułam, że znowu odnalazłyśmy wspólny rytm. Ostrożnie zeszłam po pochyłości, przykucnęłam przy lodowatym strumieniu i pozwoliłam wodzie przepływać przez palce, zanim napełniłam butelkę. Była zimniejsza niż się spodziewałam, mroziła mi skórę niczym przypomnienie o tym, jak daleko jesteśmy od bezpieczeństwa dróg i miasteczek. Kiedy podniosłam się z butelką w dłoni, polana była pusta. Na początku pomyślałam, że po prostu poszła między drzewa. Kasiu! Mój głos dziwnie zabrzmiał pośród sosen. Czekałam, nasłuchując kroków, śmiechu, czegokolwiek, ale słychać było tylko szelest gałęzi na wietrze. Wtedy to zobaczyłam. Kartka papieru na mchem porośniętym kamieniu, a na niej wykaligrafowane moje imię. Ścisnęło mi klatkę piersiową, gdy ją rozłożyłam.
Jedno słowo patrzyło na mnie z jej ręcznie pisanego listu. Żegnam. Stałam w bezruchu, z drżącą ręką, czytając to raz za razem, jakby litery mogły się przestawić w coś mniej okrutnego. Moja córka, moja jedyna córka, odeszła. Nie zgubiła się, nie przez pomyłkę, ale z własnego wyboru. Zdrada uderzyła we mnie jak burza. Przez długą chwilę ból wbijał mnie w ziemię. Wspomnienia nocy spędzonych na podwójnych zmianach, żeby opłacić jej czesne. Ostatnie tchnienie Marka, kiedy kazał mi obiecać, że będę się nią opiekować. Wszystko błyskało w mojej głowie niczym ostre błyskawice. Przycisnęłam kartkę do piersi, papier zwilgotniał od mojego potu, ale ból nie mógł mnie nakarmić ani ochronić przed niebezpieczeństwami lasu. Lata szkolenia w wojsku ożyły, odciągając mnie od krawędzi rozpaczy. Schronienie, woda, ruch, porządek. Dyscyplina, nie łzy utrzymają mnie przy życiu. Ostrożnie złożyłam kartkę, schowałam ją do kieszeni kurtki i zmusiłam nogi do ruchu w ciszy drzew. Byłam sama na polanie, z kartką wciąż palącą w mojej kieszeni i zmusiłam się do oceny sytuacji. Moje dłonie przeszukały kurtkę, jakby mogły wyczarować coś więcej. Niewielki scyzoryk, który zawsze nosiłam. Ubranie w warstwach na zimno, moja butelka wody w połowie napełniona ze strumienia. Zero jedzenia, zero mapy, zero kompasu, nic więcej. Ciężar tego wszystkiego mnie przytłoczył. Jeśli Kasia zaplanowała to jako pokrętną lekcję, zrobiła to dobrze. Pozbawiła mnie prawie wszystkiego. Zamknęłam oczy i uspokoiłam oddech. Jak na szkoleniach, kiedy panikę trzeba było uciszyć, bo zabiłaby cię szybciej niż wróg. Schronienie, woda, ogień, ruch. Cztery słowa wyryte we mnie, aż stały się instynktem. Jeśli będę się ich trzymać, mam szansę. Spojrzałam na wysokie sosny, na warstwy igliwia pod moimi butami i wybrałam zachód, w kierunku, gdzie, jak mi się wydawało, powinna być główna droga. Las był cichy, z wyjątkiem delikatnego stukania dzięcioła. Mój własny puls był głośniejszy. Podczas gdy szłam, wspomnienia pojawiały się bez zaproszenia. Każdy krok je przywoływał. Trzy prace, gdy byłam po trzydziestce. Ręce całe w pęcherzach od długich zmian, żeby Kasia mogła chodzić do prywatnej szkoły, o której marzył jej ojciec. Roczne czesne w wysokości czterdziestu tysięcy złotych, tylko po to, żeby nigdy nie poznała ograniczeń, które ja miałam. Potem jej wydatki na studia, jej pierwszy samochód, osiemnaście tysięcy złotych w gotówce, bo nie chciała używanego. Mówiłam sobie, że to miłość. Ale teraz, w ciszy lasu, zobaczyłam, czym to było. Kupiłam jej wygodę, a w procesie usunęłam jej odporność. Prawda raniła głębiej niż sama zdrada. Sprawiłam, że stała się miękka, zależna, oczekując, że świat da jej wszystko, co ja zdobyłam w pocie czoła. A teraz ona obróciła tę miękkość w okrucieństwo.
Wściekłość, która we mnie narosła, była ostra, czysta, ogień silniejszy niż strach. Wypełniła moją pierś, ustabilizowała mój krok i przypomniała mi, że nie jestem kobietą, która podda się i umrze w prochu. Ścisnęłam scyzoryk w kieszeni, podniosłam brodę i ruszyłam w głąb drzew. Ziemia pod moimi butami stała się bardziej miękka. Plamy wilgotnego błota pocięte śladami znacznie większymi niż moje. Przyklękłam, rysując zaokrąglone opuszki w błocie, świeże, głębokie ślady pazurów na końcach. Niedawno przeszedł tędy niedźwiedź. Serce ścisnęło mi się, ale szkolenie szepnęło: nie zaskakuj go. Zaczęłam nucić, najpierw cicho, potem głośniej, dodając rytm moich butów na opadłych gałęziach, żeby każda istota wiedziała, że nadchodzę. Powrotny szlak wił się przez zarośla, zwężając się, aż musiałam odgarniać gałęzie, które drapały mi ramiona. Szedłem dalej, każdy krok był aktem buntu. Wtedy, najpierw słabo, usłyszałam to. Ryk silników. Nie huk ciężarówek, ale coś mniejszego, bliżej. Quadi. Płuca paliły mnie, gdy biegłam, aż drzewa ustąpiły i światło ogarnęło mnie całą. Gdy wybiegłam na polanę, zatrzymałam się, chwiejąc się. Czterech jeźdźców stało przy swoich maszynach, z kaskami na pół zdjętymi, patrząc na mnie. Wysoki mężczyzna po czterdziestce zdjął kask z wytrawionymi liniami wokół oczu. Pani, wszystko w porządku? Zapytał głosem, który niósł troskę i autorytet. Ledwo zdołałam wydusić słowa. Córka mnie tu zostawiła, zabrała wszystko, po prostu odeszła. Ich twarze przeszły od dezorientacji do przerażenia. Jedna z kobiet przekleła pod nosem. Mężczyzna podszedł do mnie, stabilizując moje drżące ramię. Nazywam się Olek Kłak. Jestem byłym ratownikiem GOPR. Zostawić kogoś w tej dziczy to próba morderstwa. Słowo spadło ciężko, ale nie drgnęłam. Morderstwo. Tak. Taki był jej wybór. Olek wskazał na swoją grupę. Wydostaniemy panią stąd całą i zdrową. Szybko się wyprostowałam, patrząc w jego oczy z opanowaniem, którego nie czułam od lat. Pod jednym warunkiem, powiedziałam. Zawieziecie mnie z powrotem, zanim ona tam dotrze. Zmarszczył brwi, ale skinął raz głową, jakby rozumiał, że w grę wchodzi coś więcej niż tylko przetrwanie. Wsiadłam na tył jego kłada, silnik ryczał pod nami, a las zaczął się zacierać, gdy pędziliśmy w kierunku drogi. Kład podskakiwał na koleinach i kamieniach, wiatr tnął moją twarz, gdy Olek manewrował szlakiem tak wąskim, że wydawał się stworzony tylko dla zwierząt. Stary szlak ratowników, krzyknął do tyłu. Oszczędza godziny drogi.
Jego głos był pewny, ćwiczony, takiego rodzaju, który kazał ci wierzyć, że przewodził setkom ratunków w takim terenie. Złapałam się ramy i pozwoliłam, by rytm jazdy zepchnął mnie do myślenia. Twarz Marka pojawiła się bez zaproszenia, tak jak wyglądał tej nocy, gdy ścisnął moją dłoń i kazał mi obiecać, że wychowam Kasię na silną, niechronioną, niezależną. Znał mnie na tyle dobrze, żeby dostrzec niebezpieczeństwo w moim poczuciu winy. Jak może stać się nadopiekuńczością. I miał rację. Pomyliłam miłość z ratowaniem, siłę z wygodą. Żal ciążył mi na piersi, ale obok niego paliła się ostra determinacja. Jeśli Kasia zostawiła mnie w lesie, wierząc, że zniknę w ciszy, miała się właśnie dowiedzieć, jak bardzo się pomyliła co do kobiety, którą nie doceniła. Szlak schodził w dół, przekraczał płytkie strumienie, zakręcał pod gigantycznymi sosnami, aż wyszedł na drogę żwirową, która wkrótce połączyła się z autostradą. Cywilizacja powróciła w fragmentach, skrzynki pocztowe na poboczach, delikatny szum ruchu, potem zarys małego miasteczka. Olek zwolnił i wskazał na budynki przed nami. Ona będzie tam za chwilę, jadąc główną drogą, powiedział. Będzie pani z powrotem przed nią. Skinęłam głową, a ciężar tych słów osiadł niczym zbroja. Przed nią. To wszystko, czego potrzebowałam. W pensjonacie zameldowałam się w pokoju, który lekko pachniał cedrem i starymi kocami. Olek został w drzwiach, obserwując mnie z milczącym szacunkiem kogoś, kto wiedział, że to jeszcze nie koniec. Podziękowałam mu i zamknęłam za nim drzwi. Sama. Położyłam plecak na łóżku i stałam przez chwilę w bezruchu, słuchając ciszy pokoju. Moje serce nie biło już ze strachu, biło ze strategią. Chociaż leśna ziemia wciąż przylegała do moich butów, mój umysł już kształtował kontratak. Położyłam moją torbę podróżną na cedrowym biurku i powoli ją otworzyłam. Ostry dźwięk w ciszy pokoju pensjonatu. Moje ręce zadrżały tylko raz, zanim zmusiłam je do ustabilizowania się. Z ukrytej kieszeni wyciągnęłam teczkę, którą spakowałam w Łodzi. Dokumenty prawne, które sprawdziłam kilka tygodni temu, kiedy zaczęła naciskać na więcej pieniędzy. Wtedy wydawało się to gestem rozczarowania, linią wyznaczoną atramentem. Teraz była moją tarczą. Rozłożyłam papiery na biurku. Nowy testament był jasny. Każde aktywa, każda akcja warsztatów, każde konto miało trafić nie do Kasi, ale do organizacji kombatanckich, grup zajmujących się ochroną przyrody i funduszu stypendialnego imienia Marka. Jego nazwisko na szczycie strony stabilizowało mnie. Przez lata próbowałam spełnić obietnicę daną mu, dając Kasi wszystko, ale być może to był prawdziwszy sposób upewnić się, że jego spuścizna pomoże tym, którzy wciąż cenią wysiłek i hart ducha.
Pukanie do sąsiednich drzwi przerwało moje myśli. Wszedł Olek z małą torbą na aparat na ramieniu. Przyniosłem sprzęt, powiedział. Audio i wideo. Jeśli powie coś obciążającego, będziemy mieli wszystko. Skinęłam głową, pozwalając mu ustawić się w pobliżu wentylacji, gdzie kąt obejmował drzwi i biurko. Pracował ze spokojem kogoś, kto widział zbyt wiele tragedii w górach. Jego obecność uspokajała mnie. Kiedy wyszedł, pokój wydawał się cięższy. Dokumenty patrzyły na mnie. To nie tylko słowa, ale historia wszystkiego, co zbudowałam, wszystkiego, co poświęciłam. A jednak niosły ze sobą także dowód na moją porażkę. Słabość Kasi nie wzięła się z niczego. Ja ją uczyniłam miękką, myśląc, że ją chronię. Usiadłam na skraju łóżka. Mój głos był ledwie szeptem. Ja stworzyłam jej słabość, ale nie pozwolę, żeby mnie zniszczyła. Słowa brzmiały jak wyznanie i przysięga. Zegar na stoliku tykał, odliczając minuty do momentu, w którym, jak wiedziałam, miała przyjechać. Wstałam, wyprostowałam ramiona i usiadłam przy biurku z rozłożonymi papierami, jak czekający na ogłoszenie werdykt. Klucz zaskrobał w zamku, po nim nastąpiło powolne skrzypnięcie drzwi. Kasia weszła z zarozumiałą miną zadowolenia, spodziewając się ciszy. Kiedy jej oczy spotkały moje na drugim końcu pokoju, jej uśmiech zamarł. Krew odpłynęła jej z twarzy, pozostawiając ją nieruchomą w progu. Mamo! Jej głos załamał się. Jak... Jak ty tu jesteś? Siedziałam spokojnie przy biurku, z papierami rozłożonymi przede mną. Okazuje się, że trudniej się mnie pozbyć, niż myślałaś. Cofnęła się, palce drżące na pasku jej torby. Nie rozumiesz. Rozumiem doskonale, przerwałam. Moja ręka spoczęła na złożonej kartce, którą wyciągnęłam z kieszeni. Podniosłam ją powoli. To powiedziało mi wszystko. Jedno słowo, Kasiu. Żegnam. Zostawiłaś mnie w środku tego lasu, żebym umarła. Jej maska pękła. Gorzkość wylewała się z niej. Kontrolowałaś całe moje życie. Każdą decyzję, każdą złotówkę, zawsze z warunkami. Nigdy nie pozwoliłaś mi stanąć na własnych nogach. Utrzymałam z nią kontakt wzrokowy. I dlatego wybrałaś morderstwo? Zawahała się, potem wyprostowała się z uniesioną brodą. Zasługuję na to, co zbudowałaś. Na wszystko. Trzymałaś mnie słabą tylko po to, żeby czuć się silna. W ciszy przesunęłam testament przez biurko. Nie dziedziczysz nic. Każda złotówka, każdy warsztat, każdy dom trafi na cele, które naprawdę uhonorują imię twojego ojca.
Jej opanowanie rozpadło się na kawałki. Rzuciła się do przodu, wyrywając papiery, skanując je gorączkowymi oczami. Nie, nie możesz tego zrobić. Nie możesz! Jej głos podniósł się, łamiąc się w błaganiu. Mamo, proszę, zmienię się, będę lepsza. Wtedy wściekłość skrzywiła jej rysy. To twoja wina, ty mnie taką stworzyłaś. Nie ruszyłam się. Za sąsiednimi drzwiami sprzęt Olka brzęczał, rejestrując każde słowo, każde wyznanie. Kasia opadła na krzesło naprzeciwko mnie. Papiery trzęsły się w jej dłoniach, nieświadoma, że jej upadek już był przesądzony. Pokój wypełnił się ciszą po ostatnim wybuchu Kasi. Przerwało ją tylko delikatne brzęczenie urządzenia nagrywającego. Pewną ręką wybrałam numer do recepcji, prosząc o wezwanie władz. Nie było krzyków, kiedy przyszli, ani dramatycznej walki. Dwóch umundurowanych funkcjonariuszy weszło, a protesty Kasi przeszły od wściekłości do niedowierzania, gdy zakładali jej kajdanki. Nie możecie tego zrobić, to moja matka! Krzyczała, wyrywając się z ich uścisku. Siedziałam na miejscu, mój głos był spokojny. Córka nie zostawiłaby matki na śmierć. Wyprowadzili ją. Echo jej głosu zanikało w korytarzu. Drzwi zamknęły się za nimi i w pokoju znów zapanowała cisza. Spojrzałam na puste krzesło, które zajmowała, na papiery rozrzucone na siedzeniu. Ból w mojej piersi nie był triumfem ani zemstą, był jasnością. Dziewczynka, którą wychowałam, zniknęła i być może nie było jej już od lat. To, co zostało, było kimś, kogo już nie poznawałam. Kimś, kto wybrał chciwość nad miłość pośrodku lasu. Olek wszedł w ciszy, z torbą na aparat na ramieniu. Przyglądał mi się przez chwilę, po czym powiedział cicho: Nie przeżyła pani przez przypadek. Przeżyła pani, bo jest pani silna. Skinęłam głową, chociaż siła wydawała się pustym słowem. Wystarczająco silna, żeby ją stracić, szepnęłam. Położył dłoń na oparciu krzesła, pewną i stabilizującą. Wystarczająco silna, żeby zobaczyć, jaka jest naprawdę. Zebrałam dokumenty, złożyłam je starannie i schowałam do torby. Praca, która mnie czekała, nie była już o przetrwaniu, ale o odbudowie. I wiedziałam dokładnie, od czego zacząć. Wiosenny deszcz w Łodzi powitał mnie po powrocie do domu. Ulice lśniły pod szarym niebem, które nie wydawało się już ciężkie. W biurze mojego prawnika podpisałam ostatnie dokumenty, by założyć fundację imienia Marka. Warsztaty będą finansować stypendia, programy dla weteranów i działania na rzecz ochrony przyrody, cele, które uhonorowały jego hart ducha i wartości, które kiedyś podzielaliśmy. Gdy odłożyłam długopis, poczułam ciche zadowolenie w mojej piersi.
Kilka dni później spacerowałam po swojej okolicy o zmierzchu. Zapach kwitnących w ogrodach akacji unosił się w powietrzu. Po raz pierwszy od lat moje kroki wydawały się lekkie. Nie oglądałam się już przez ramię, czekając na kolejne żądanie Kasi, ani nie dusiłam się poczuciem winy, że nie byłam wystarczająco dobra. Cisza wokół mnie nie była już samotnością, była pokojem. Pewnej nocy przyszedł list z więzienia. Pięć stron napisanych schludnym pismem Kasi. Przepraszała, tłumaczyła, błagała, ale między wierszami rozpoznałam tę samą manipulację, obietnicę zmiany. Tylko gdybym przemyślała sprawę, gdybym znowu dała jej szansę. Przeczytałam każde słowo raz. Potem wrzuciłam strony do niszczarki. Dźwięk ostrzy przeżuwających papier był ostateczny, wręcz oczyszczający. Stojąc tam, zrozumiałam prawdę. Nie tylko przeżyłam w lesie, przeżyłam rodzaj macierzyństwa, który skrzywił mnie poczuciem winy i zaślepił strachem. Niektóre zakończenia cię nie złamią, niektóre zakończenia cię uratują, niektóre pożegnania są początkiem spokoju.